Polish Fans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. Do ciekawej sytuacji doszło dziś w Szczecinie przed meczem. Popularny Kawu, znany z malowania słynnego poznańskiego koziołka w różnych nietypowych miejscach, takich jak na przykład słynna żyleta na stadionie Legii Warszawa, został złapany. Na profilu Ultras Pogoń Szczecin pojawił się film, na którym widzimy zamaskowanych fanatyków Pogoni, gdzie w centralnej części stoi chłopak wypowiadający hasło: Twierdza Szczecin niezwyciężona, koziołek do Pacanowa.
Twierdza Szczecin niezwyciężona, koziołek sobie do Pacanowa.
Wszystko wskazuje na to, że poznański koziołek nie pojawi się więc na murach nowego obiektu w Szczecinie. Dziś o 17:30 początek spotkania Pogoni z Lechem. Na sektorze gości zamelduje się komplet kibiców z Poznania. Jak czytamy na stronie Pogoń Sport.net, kibice Lecha Poznań to druga po Widzewie Łódź grupa fanów, która wykupiła wszystkie wejściówki na sektor gości w Szczecinie. Atmosfera tego dnia na stadionie powinna być wyśmienita. Kibice Dumy Pomorza zamknęli sprzedaż wejściówek 2 dni przed rozpoczęciem spotkania. Kompletu spodziewać się też możemy w klatce dla gości. Kibice Lecha wykupili tam wszystkie przysługujące im bilety, czyli 1122 sztuki. Zainteresowanie meczem z Dumą Pomorza było w Poznaniu ogromne. Nie organizowano nawet otwartych zapisów. Wszystkie wejściówki rozeszły się wśród fanklubów i grup zrzeszających kibiców Kolejorza. Początek meczu Pogoni Szczecin z Lechem Poznań w niedzielę o godzinie 17:30. Pewnie nasuwają wam się pytania, co stało się z chłopakiem po nagraniu. Uspokajamy, podobno cały i zdrowy ruszył w spokojną podróż do domu. Już na nagraniu widać, że akcja załatwiona z klasą. A wy co sądzicie o tym zdarzeniu? Dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem POLISHFANSTV 5% rabatu.